Cześć, tu Agnieszka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj propozycja sałatki ze stekiem wołowym. Ja mam tutaj przygotowane trzysta pięćdziesiąt gramów antrykotu wołowego. Będzie on smażony oraz podany na sałatce. Możecie oczywiście do tego ugotować sobie trochę ryżu. Dla mnie wystarczy po prostu taka sałatka ze stekiem. Jest przepyszna, uwierzcie mi. Ona jest troszeczkę w stylu azjatyckim. W związku z czym do marynaty będę używać sosu sojowego, a także cukru palmowego. Możecie go zastąpić oczywiście cukrem brązowym bądź zwykłym cukrem. Chodzi o to, żeby on się delikatnie skarmelizował na mięsie i to też doda takiego fajnego kiku smakowego. Do marynaty użyję tylko i wyłącznie pieprzu wraz z tym sosem sojowym i cukrem. Sałatka y, będzie taką bardzo prostą sałatką, więc użyję tutaj trzech pomidorków takich niewielkich, jednej malutkiej cebulki, zioła, czyli u mnie pietruszka, mięta, korek. Użyję również dwóch ogórków gruntowych oraz papryczki chili, która wzmocni smak. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, to oczywiście zamarynowanie mięsa. Więc tutaj do pieprzu ja muszę sobie zetrzeć najpierw ten cukier, który mam i zetrę go w całości, ponieważ będę go również używać do dipu, do sałatki. Słuchajcie, tego cukru musi być około dwóch łyżek do dipu, do sałatki oraz taka szczypta, myślę, że około łyżeczki takiej kopiatej do marynaty, do mięsa. Do marynaty również sos sojowy, myślę, że tak z dwie łyżki. Marynatę przelewam na mięso i muszę dokładnie natrzeć nią kawałek wołowiny.
Tak zamarynowane mięso ja odkładam tutaj na kilka minut. Akurat ten czas wykorzystam na zrobienie sałatki. Teraz zajmę się przygotowaniem dipu do sałatki. Więc wspomniany wcześniej cukier palmowy. Ja wiem, że moja limonka, której użyję, jest bardzo soczysta, więc do miseczki przeciskam całą, cały ten sok. Pozostały so-, sos sojowy, mam go tutaj w ilości około dwóch łyżek, ponieważ trzy przygotowałam sobie tutaj w miseczce, około jednej używam do marynaty, więc tutaj wydaje mi się dwie łyżeczki. Dip trzeba dokładnie oczywiście rozmieszać. Ja go jeszcze na chwilę odstawię i dzięki temu ten cukier, który tutaj wylądował, fajnie się rozpuści. I czas na sałatkę. Ogórki gruntowe mają to do siebie, że mają bardzo duże te nasiona, więc ja się ich pozbędę, ponieważ nie chcę, żeby moja sałatka była taka, wiecie, wodnista. Dlatego lepiej je po prostu sobie tutaj wyciąć. Już pomidory będą miały wystarczającą ilość soku, więc tej wilgoci z ogórków ja się po prostu pozbywam. Ja teraz pozbywam się nasionek z papryczki chili, po prostu rolując ją. Następnie odcinam tą końcówkę i zwyczajnie wysypuję wszystkie, albo prawie wszystkie pestki tutaj, których nie będę po prostu używać. Możecie je sobie zostawić oczywiście, jeżeli lubicie bardziej ostre potrawy. Część tutaj na pewno w niej zostanie, więc trochę ostrości będzie, tak czy inaczej. Słuchajcie, ogórka pokroję taką metodą, jak z reguły kroją Azjaci, jeżeli idziecie na przykład do restauracji. To często ogórek właśnie jest pokrojony i pomidor w takie większe części i tak dziwnie na skos.
Słuchajcie, oczywiście mój ogórek był ogórkiem z uprawy bio. Mimo wszystko został bardzo dokładnie wymyty. Dlatego zostawiłam tutaj w nim skórkę. Teraz pomidory. Pomidory kroimy również w taką dość dużą, w takie dość duże części. Tu musi być coś po prostu na ząb. To danie, myślę, zaspokoi apetyt zarówno mięsożerców, jak i osób, które są na przykład na diecie, ponieważ e, no jest to zwyczajnie takie danie fit. Czas na małą cebulkę. Ja ją pokroję również na takie troszeczkę większe kawałki. Dwie gałęzie szczypioru. A je z kolei tak dość drobno, ale też nie za drobno siekam. Pietruszki użyję tak około pół pęczka. Możecie ją zastąpić również kolendrą, jeśli lubicie, no ale coś zielonego po prostu takiego aromatycznego chciałam, żeby pojawiło się w tej sałatce, więc będzie to właśnie pietruszka oraz mięta. Nie siekam jej też bardzo dokładnie. W tej sałatce chodzi o to, żeby te wszystkie składniki, które w niej się znajdują, były takie treściwe, wiecie, takie no dość duże. Ostatnią rzeczą, którą mam tutaj do wrzucenia do sałatki, będzie mięta. Ja użyję całych listków z kilku gałązek. Możecie użyć jej tak naprawdę, no ile chcecie. Ona bardzo fajnie tutaj orzeźwia smak. Więc ja tutaj kilka gałązek pozbawię liści i wrzucę po prostu do sałatki.
Ja sobie delikatnie teraz przemieszam tą sałatkę, tak żeby zobaczyć wizualnie, jak to wyszło. Oczywiście ona jeszcze jest bez dipu. Dip będę dodawać troszeczkę później, jak już będzie odpoczywał stek, ponieważ nie chcę, żeby warzywa po prostu tak klapły szybko. Widzicie? Słuchajcie, sałatka pełna świeżości. Wygląda super. Rozgrzewam olej na patelni. To chwileczkę potrwa. Słuchajcie, na początku olej musi być dość mocno rozgrzany. Ja mojego steka będę smażyć trzy minuty po jednej, a następnie po drugiej stronie. Zobaczcie, jak pięknie skarmelizował się tutaj ten cukier. I chodziło mi właśnie o taki efekt. Zmniejszam y, tak o połowę moc kuchenki i kolejne trzy minuty z tej drugiej strony będę smażyła mojego steka. A tak naprawdę e, będę go sprawdzać po prostu za pomocą dotyku. Jeżeli będzie w konsystencji przypominał tutaj, tak zaciśnięty, jeżeli zaciśniemy dłoń, to w dotyku ten stek musi przypominać dokładnie tą konsystencję, jak dłoń pod dotykiem. Pora na to, żeby ściągnąć steka z patelni. Słuchajcie, on jeszcze musi odstać tutaj około pięciu minut, myślę, tak żeby trochę się uspokoiły te soki, które są w nim w środku. Kiedy stek odpoczywa sobie, ja mogę przyprawić sałatkę dipem. Czas pokroić mięso. Słuchajcie, ja będę je kroić tak, takie bardzo cienkie paseczki.
Zobaczcie, mięsko jest usmażone w punkt. W środku jest różowiutkie, a tutaj na zewnątrz fajnie skarmelizowane. Właśnie dodatek tego cukru sprawił, że ta skórka zrobiła się niemalże czarna. Ale właśnie o taki efekt nam chodziło. Bardzo często Azjaci tak przyprawiają mięsa, bo chodzi im o to, żeby uzyskać efekt takiego słodkawego mięsa, które jest super w smaku tak naprawdę. Już kilka razy wypróbowałam takie mm, przepisy i propozycje. Sprawdzają się naprawdę wyśmienicie. Pora przełożyć mięso do sałatki i wymieszać całą sałatkę. Pora serwować sałatkę. Jak mówiłam, możecie sobie użyć jeszcze tutaj na przykład ryżu, ale wydaje mi się, że nie jest on konieczny. Słuchajcie, kochani, moja sałatka jest naprawdę przepyszna, uwierzcie mi na słowo. Wypróbujcie przepis koniecznie. Cóż, subskrybujcie, zostawiajcie łapkę w górę i do następnego odcinka.